Co widzowie, z tej strony Bolo, znaczy, no, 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 nie ma tutaj widzowie Bola dzisiaj, ale jestem ja, tak. E, włamałem się na jego konto na YouTube'a, żeby sprawdzić po prostu i na Minecrafta zresztą też, tak jak widzicie, tak, e, nawet sobie kolorki zmieniłem tutaj w tle, żeby było ładnie wszystko niebiesko. No i słuchajcie, włamałem się tutaj z kilku względów. Pierwszy względny powód jest taki, że Bola dzisiaj nie ma w domu. Ja sobie stwierdziłem, że to jest idealny moment, żeby przejąć po prostu jego kanał i przejąć jego widzów, bo ja widziałem, widzowie, że my, wy ostatnio pisaliście coś w komentarzu, że ja niby się pokłóciłem z Bolem, że, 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 że nasza przyjaźń, odkąd syn Paliona jest, to uległa zniszczeniu. I ja, widzowie, oczywiście tak nie myślę, nie? No ja no, na, na, naprawdę tak nie myślę. Ale skoro wy tak myślicie, to stwierdziłem, muszę wbić na konto Bola i wam pokazać, że wszystko jest git, że wszystko jest spoko. I wy, widzowie, kochani, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, bo Bolo leci do stu tysięcy subskrypcji, tak, sto tysięcy subów już niedaleko, więc dajcie mu suba, znaczy tam ma chyba dopiero sześćdziesiąt tysięcy, ale mm, pierwsze sto tysięcy jest najciężej nabić, tak, więc po prostu subskrybujcie Bola, aż cię zakrztusiłem, bo dzisiaj sprawdzimy, co on ma na koncie i co tutaj takiego ciekawego się skrywa. I ja już wiem, że Bolo to jest kompletny noob w Minecrafta. On nie ma nic. Ja widzę, że on coś pozmieniał w swoim ekwipunku, bo ma miniguna, ale nie ma w ogóle cool. Ma jakąś broń, ale <coughs> że tak powiem, co ja mam z tą bronią zrobić? Mamy jakieś potki, mamy drewienko, mamy tutaj kilofy, jakieś takie podstawowe, no ale zbroi z tego co widzę to jest tylko i wyłącznie hełm i to dość słaby. Mamy elytrę, mamy fajerwerki, więc będzie można coś porobić. I słuchajcie, ja sobie tak pomyślałem, bo nigdy tak naprawdę ja w domku od Bola nie mogłem być dłuższą chwilę i wy prawdopodobnie również, bo Bolo za często tutaj nie przesiaduje w tym domku i ja nie wiem dlaczego, ale no nie jest zachęty tutaj do e, patrzenia po prostu co w tym domku jest i do pokazywania wam tego oczywiście wam widzom, bo ja wszystko w swoim domku pokazuję, ale Bolo niekoniecznie, więc zobaczmy, co on tutaj takiego ma i co takiego skrywa, bo na pewno coś takiego jest i będziemy musieli dzisiaj to znaleźć. I z tego co widzę, już pierwsze co mi się rzuciło w oczy, to to jest bardzo dużo wiaderek wody. Ja nie wiem po co Bolowi tyle wiaderek wody. E, wody. Body, no. Body to sobie dziewczyna może założyć jakaś, nie? A nie, <laughs> co to jest w ogóle? Ile on ma tutaj w ogóle tych trapdorów? Po co mu trzydzieści sześć trapdorów? Ej, ja tego nie rozumiem, nie? dziesięć ghost bloków to akurat spoko, pewnie do jakichś tajnych baz. No i jakieś T N T-ki i te inne. Tutaj nic nie ma. Widzę, że przepala sobie mięsko nawet, okej, okej. Nie będę tego komentować, okej. Tutaj mamy jedynie lime woola i troszeczkę stone'a, okej. Tajna jego baza uległa zniszczeniu, niestety jej nie ma. Ehm, tutaj również były kiedyś bloki, ale widzę, że ich nie ma, takie rozświetlające, więc nie wiem, co się z tym stało. Oczywiście jego lodówka. I pytaliście się, co jest w tej lodówce od Bola. No to jak widzicie, mamy tutaj trochę jedzenia, mamy tutaj jakieś głupoty, no ale ogólnie nie będziemy się, widzowie, dzisiaj nad tym rozwodzić. Ja, będąc na jego koncie, postanowiłem, że chcę zrobić pranka synowi Paliona. Dlatego, że wy pisaliście, że nasza przyjaźń podobno troszkę upada, moja i Bola, a odkąd syn Paliona jest, Ja, widzowie, mówię, że tak nie jest. Ale żeby wam to udowodnić, to dzisiaj zrobimy pranka na synie Paliona właśnie z konta Bola. Żeby po prostu ja nie miał przypału, nie? No i to jest tyle spoko. Ehm, tu widzę, że ma jakieś podpisy, na tym kompie oczywiście nic nie wiadomo. Jest pizza, ale my nie będziemy teraz o pizzy. Ja potrzebuję T N T, potrzebowałbym przede wszystkim flinta. A widzę, że tutaj chyba go może nie być. I ogólnie tutaj z itemami będzie problem. Ja potrzebowałbym również e, pół płytki, te takie właśnie malutkie. I ja w sumie potrzebuję albo taką, albo taką. Nie wiem jeszcze. Nie to! Zepsułem! O nie, tego się nie da. Cofnąć, co to? Co ja wytworzyłem? Ej, półka! Patrzcie to, mogę mu taką kozacką półkę zrobić. Co jest? Widzieliście kiedyś taką półkę? Dobra, nice. E, wyjdźmy z tego domku, bo tutaj... Ile z bloków? Dobra, nie, nie wiem, to jest chore, nie? To jest naprawdę chore. Dobra, słuchajcie, wyjdźmy z tego domku, bo tam już raczej nic nie znajdziemy. Podejdźmy pod mój domek, bo ja tam na pewno gdzieś mam zapalniczkę w jednych z moich przedmiotach, a tutaj, no niestety u Bola takich rzeczy nie znajdziemy. Najwyżej sami zrobimy tą zapalniczkę, to raczej nie będzie ciężkie. Mamy potki, więc w razie czego użyjemy je, żeby być niewidzialnym, żeby nikt nas tutaj na Palionowie czasem nie przyłapał, że będziemy robić pranka synowi Paliona, bo to może być troszeczkę, widzowie, niebezpieczne. Wejdźmy sobie tutaj ee, i teraz tak, gdzie ja mogę mieć zapalniczkę? Czekajcie. Eee, no to powiem, może być z tym problem, taki dość um, solidny. Czy ja gdzieś będę miał zapalniczkę tutaj na dole? Mm. Czy ja coś mam w tych skrzynkach w ogóle? Mam, ale czy zapalniczkę? No może być ciężko. Eee, no nie mów, że ja nie będę mieć zapalniczki. No nie, to jest niemożliwe. Wtedy... Ej, my nie potrzebujemy zapalniczki przecież. Jakiś ty je głupi Dawid! Dobra, nie, nie, ja, ja nie wiem, ja nie wiem. Ja nie wiem, co to ma w ogóle być, jest tak głupi, ale zrobimy prezent Bolowi i jak on się zaloguje na swoje konto, zobaczy tam eleganckie nowe trzewiki w dwóch kolorach, zobaczy tam spodnie, ja mu dam trochę itemów, bo faktycznie ja Bolowi rzadko daję prezenty, e, bo ja ogólnie nie daję widzowie prezentów za często, ale skoro tutaj Bolo... Dobra, dam mu ten łuk i dam mu pięćdziesiąt pięć strzał. Łącznie będzie miał sześćdziesiąt trzy. To jest mega mocny łuk Power pięć. Ja nie wiem, czy wy zdajecie sobie sprawę, co jest w stanie zrobić łuk z Powerem pięć, ale ja wam to mogę oczywiście, kochani, zademonstrować, bo to jest prawdopodobnie jeden z mocniejszych łuków. Ktoś mi dzwoni do drzwi. Dobra, widzowie, już jestem. Idźmy po prostu zrobić tego trolla. Tutaj nie mam nad czym mówić. Po prostu kurier. Nieważne. E, chodźmy do tego domku, ponieważ to jest domek od syna Paliona, nie? My tutaj ogólnie z Bolem robiliśmy wielowymiarowe śledztwo już nie raz, e, bo kilka razy. Ja tutaj właśnie Bolowskiemu zostawię ten prezencik w postaci tego łuku potężnego, tych butów, no i tej zbroi, bo Bolo, jak widzicie, ja nie wiem, on ma sześćdziesiąt cztery bloki diamentów.
To jest dziewięć staków diaksów. I on tego nie wydaje na nic. Czajcie to, on to ma w ekwipunku. Ja nie wiem, czy on to ukradł. Ukradł to, widzowie? Widzieliście o tym? Czy nie? No właśnie, to by trzeba było się dowiedzieć, co on z tym zrobił. W każdym razie, wejdźmy na chatę i teraz tak, zastanówmy się, gdzie można było tutaj zrobić pranka, bo jak wiecie, my tutaj z Bolem mamy swoją tajną bazę. Niewiele widzów o tym wie, ale tutaj jeżeli się wejdzie, to mamy tajną bazę z Bolem i możemy tutaj podglądać syna Paliona cały dosłownie czas. I ja myślę, że najgorsze, co mogłoby być, to to, jeżeli w T N T wszedłby syn Paliona i zniszczyłby trochę kawałek właśnie ściany i by zobaczył tą tajną bazę. No to jest po prostu dosłownie koniec, więc na to nie możemy się narazić i nie możemy tego zrobić, ale możemy zrobić tą e, pułapkę gdzieś indziej. Możemy ją zrobić tam, gdzie syn Paliona często po prostu przebywa, a bardziej nie przebywa, tylko wchodzi. I ja myślę, że my to zrobimy tutaj. Płomień rażenia T N T nie powinien być tak szeroki, żeby doszedł aż do tej ściany. No nie, no to jest aż wręcz, myślę, niemożliwe. I ja myślę, że zrobimy to w następujący sposób. Patrzcie, mamy takie drzwi i ogólnie każdy ślepy, nawet syn Paliona, zauważyłby, gdy tutaj będzie coś takiego, to będzie przykryte tym, a tutaj po prostu będzie taka półpłytka, nie? No, zobaczy to każdy i się tutaj po prostu nie oszukujmy. Ale nie każdy zobaczy, jeżeli zrobimy tutaj crafting i umieścimy go dosłownie w najbardziej mniej podejrzanym miejscu. Okej. I tutaj zrobimy, widzowie, tabliczkę. Zrobimy tabliczkę pod postacią, pod pozycją Bola, a bardziej nie. Nie, nie możemy się podszyć pod Bola, bo to będzie na niego. Musimy podszyć się pod Paliona. Siema, siema synu. Siema, siema synek, albo nie, synu. Tu tata. Zrobiłem ci automatyczne otwieracze drzwi. To to jest genialne, nie? Drzwi. O, zmieściło się? Elegancko. Prze... Przetestuj, jak działają i daj znaka, co sądzisz. No, nikt dosłownie na tej planecie, a na pewno nie syn Paliona, nie skapłby się, że to napisałem ja. A tym bardziej jak na kamerach nawet. No nie, no to będzie na Bola wtedy. No ale no wiecie, o co chodzi, nie? No tu po prostu jest dwieście po prostu I Q, nie? I ja jeszcze myślę nad jedną rzeczą, bo ja to kiedyś miałem w domku. Miałem w chacie coś takiego, co jest bardzo ważne, co by się teraz właśnie przydało. Tylko pytanie, czy my to w ogóle mamy u siebie w domku. Eee, bo ja miałem to kiedyś, ale czy to mam dalej? Może mi to ktoś po prostu wziął. Miałem barwnik i ten barwnik by się bardzo teraz przydał mm, do tego, żeby po prostu rozświetlić tą tabliczkę, tylko że no ja go chyba po prostu nie mam, nie? No to jest po prostu taki kurczę los. Dobra, weźmiemy książkę i napiszemy jeszcze po prostu Bolowi: siema, tu Dave.
W, włamał żech się, napiszemy tak wiecie po śląsku, na twoje konto. Miło było, jesteś noob, twoje hasło to trzy dwa jeden noob. Nie ma takiego hasła, nawet nie próbujcie tego wpisywać, ok? On takiego hasła nie ma, ale zostawimy mu to po prostu w tej skrzynce. Jest ostatnia rzecz, którą muszę dosłownie zrobić. Po prostu muszę, żeby trochę Bola wkurzyć, a mianowicie pójdę sobie na kamery, żeby mnie elegancko widziały, tak, jak one się tutaj obrócą, że wchodzę właśnie do domu od Paliona. Dzień dobry. Okej, i to jest tutaj nagrane na kamerach. I ja tutaj po prostu coś tak delikatnie zniszczę. Ale ja to robię, widzowie, tylko i wyłącznie po to, że ja Bola bardzo lubię. I ja nie chcę dla niego źle oczywiście, ale... No ale tak los chciał, że po prostu wszedł tutaj i nie wiem, zniszczył tą szybkę. I tą szybkę. Ty, ta woda jest magiczna, że nie leci? O właśnie. I te dwie szybki sobie tutaj zniszczyliśmy. Zniszczyliśmy sobie też te, o, tutaj tak delikatnie. I może to. I może też to. To oczywiście sobie tam panią naprawi, ale ja tutaj to muszę, wiecie, mieć nagrane, że, a bardziej nie nagrane, kamery to mają nagrane, że ja jestem Bolem i to niszczę, żeby tak delikatnie, delikatnie, na, naprawdę delikatnie zdenerwować Bola. I to wszystko, widzowie. I to naprawdę wszystko. Ja to tak mogę zostawić elegancko. Mi się naprawdę dzisiaj tutaj na koncie Bola podobało. Za wiele sekretów to on nie ma, no ale nie ma co się dziwić. W końcu to pięcioletnie dziecko.